Cześć wszystkim, witam Was ponownie w nowym odcinku Brawl Stars.
Heja!
Maja właśnie się przywitała, ponieważ dzisiaj zagramy razem z Mają grę nową postacią z karnetu zadymiarskiego.
Już cię zapraszam.
<laughs> Tak, Maja już mnie zaprasza, ja akceptuję, czyli pułkownikiem Ruffsem, ponieważ odbieram go dzisiaj.
Tak. A poczekajcie, bo ja jeszcze sobie odbiorę megaboxa, bo mam darmowego.
O, właśnie, teraz Maja sobie odbierze Megaboxa.
I będę mówić dokładnie, co wypadło, tak jak byście byli teraz na moim ekranie.
To opowiadaj, Maja.
Prawdopodobnie. No to jest mega darmowy ogólnie. 5 niestety, 262 monety, 15 do Bulla, 20 do Tika, do Gale'a 29 i do Jessie 35, a jeszcze do Franka 55. I tyle.
Czyli nie było niestety postaci. No to teraz kolej na mój opening.
No nie.
Otwieram po kolei skrzynki.
No ja patrzę teraz, bo są jakieś Jessie. Najpierw sobie tego pułkownika, bo jak ci ze skrzyni wypadnie, to będzie bez sensu.
Rzeczywiście racja, dobra, Maja ma rację. Najpierw odbiorę pułkownika, żeby mi czasem ze skrzynki jakiejś nie wypadł. Odbieram pułkownika. I oczywiście się cieszę. Jest, jest, jest. <laughs> Chociaż niespodzianki nie było. Dobra, pułkownik odebrany. Dam mu punkty życia, ale najpierw skrzynki. Kolejny big box. Zobaczymy, czy się monetki, czy się coś zapali.
Monetki są. Weź najpierw małe, potem big boxy, a potem te.
Czyli najpierw małe. Dobra, mała skrzynka. No wątpię, żeby była jakaś postać.
W ogóle bardzo przepraszamy, bardzo przepraszamy najpierw dla Chrisa, że tak długo nie było odcinka, ale po prostu jakby nie mieliśmy jak nagrać.
Tak jest. Poza tym sporo zajęć było też.
Więc no.
Mała skrzynka. Big box. No, widzicie sami, że nic ciekawego nie ma, ale jeszcze jest big box.
Ludzie, jak wbijecie 100 subskrypcji, to Chris założy Instagram.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Taki macie challenge.
<laughs> 6!
Dobrze. A gadżet, gadżet.
6. Pewnie gadżet będzie.
Nie, to taki starczy.
Tak.
Nie, nie wiem.
Gadżet do Tary.
Tak.
No fajnie.
Chociaż w sumie nieważne dla kogo. Przecież i tak u ciebie się nie da nikim grać, bo wszystkich masz na 20 co najmniej rangę, więc no.
<laughs> No tak. Dla pułkownika dam oczywiście punkty życia. Tylko gdzie on jest? Pułkowniku, jesteś tutaj. Dobrze. Dajemy i gramy zaraz z Mają. Pierwszy raz zagram pułkownikiem. Nie umiem nim grać.
A czym zagrać? Gale'em czy Edgarem?
Gale'em czy Edgarem? Może Edgarem? A i...
Dobra, no. Edgarem mam 200. Ale ja Nie ma.
No, to...
Watch the flanks!
Na razie zagrać
To myślę, że dobrze ci się będzie grało. Dobra, ja jestem gotów. Pierwsza gra pułkownikiem.
No.
A ty, Maja, jesteś gotowa?
To tutaj.
Zaczynamy.
This is so lame.
No ciekawe, czy uda nam się wygrać.
Myślałam, że
Watch the flanks!
ja nie próbowaliśmy zagrać ale to wiem w ogóle. Czasem do nagrywki
Enemy contact!
i
Requesting
Uciekaj, uciekaj, Maja, bo mnie załatwili. A niech to. <laughs> Dobra, próbujemy jeszcze raz. Oki.
Battle stations! No rest for the wicked.
Dobra. No niestety ten pies... No i właśnie mieliśmy problemy techniczne, ale udało się rozwiązać.
Battle stations!
A już nas atakują, zobaczcie, no. Przecież zazwyczaj taką nową postacią to się super gra. A spróbuj, Maja, czy ty możesz wziąć? A, widzisz, czyli sojusznicy też mogą brać. No teraz już nam super idzie. Wielkie starcie. <laughs> Pewnie teraz razem. <laughs> No właśnie, tak, już się zaczęło przesuwać. No ale takie wzmocnienie, prawda? Naprawdę, to jest rewelacja.
Sit down. Roll over. Now play the game.
Taką, że przeznaczone dla Ale mamy eventową skrzynkę. Ale to nie ważne to. No to chyba tyle.
No tak, rozegraliśmy grę, wygraliśmy.
I wbijajcie sobie subskrypcję, żeby mi założyli.
Także <laughs> tak, i piszcie Maj, żeby założyła <laughs> z powrotem konto z grami, bo
Ciekawe, jakby to wyglądało. Ja wiem, bo mi się właśnie tak zbiera i zbiera.
przecież już miałaś nawet trochę subskrypcji, prawda? No, ponad 20 chyba było. Także super, że znowu coś nagraliśmy i do następnego filmu. <laughs> Maj ręka. Trzymajcie się.